Siema, ja jestem Nick, a tak właściwie to Nick the Player, drugi odcinek Titan Souls. Teraz, co prawda, będę mierzył się z trzema bossami, których już pokonałem w wersji demo, więc jeśli ich widzieliście i nie chcecie ich oglądać, no to nie będę was zmuszał, żebyście jeszcze raz oglądali tych samych bossów. No cóż, ale potyczki tym razem na pewno będą inne, troszeczkę inaczej wyglądały, nie wiadomo ile razy zdechnę. Okej. A więc tak, w demie mieliśmy trzech bossów. Zamrożony mózg, jakąś taką kostkę z oczkiem i jakiegoś golema, czy coś w tym stylu, który nas nawalał łapskami. W każdym razie zaczynamy od pana Oczko, jak to ja sobie go nazwałem. I spróbujemy go pokonać jak najszybciej. Okej. O, o, o. <laughs> Nie udało się za pierwszym razem. Mimo to, że już go raz pokonałem wczoraj, to dzisiaj mi nie wyszło. Mam nadzieję, że za dużo to czasu nie zajmie, ponieważ chciałbym w tym filmiku, co prawda miało być po jednym bossie, no ale nie będę taki i zrobię po prostu wszystkich trzech, których już raz pokonałem w demo, w jednym filmiku, żeby było po prostu łatwiej wam podążać za tym wszystkim. Nie będę się powtarzał, bo to trochę takie, no, lamerskie. Okej. Omijamy pana Oczko w każdym razie. I teraz. To było szybkie. Okej. Nawet chyba mi to minuty nie zajęło. Zabieramy strzałę. Wysysamy duszę. Nie będę wam marnował czasu, po prostu przejdę tutaj znowu tych trzech bossów, których miałem w demo, tak po prostu, żeby to, no, mieć już za sobą. <coughs> Oj, no, przepraszam bardzo. Okej, idziemy do zamrożonego mózga, mózgu, mózga, nieważne. Z tego co pamiętam, ten mi sprawił chyba najmniej problemów z tych trzech bossów, którzy się tutaj znajdowali. Okej. W każdym razie turlamy się. Okej, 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 okej. Naprowadzamy go na te wszystkie pierdołki. O, nie udało się. To się nie udało. No dobra. O, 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 niepotrzebnie, niepotrzebnie. Dobra. O, skoczysz. Skoczyłeś? No dobra. I jeszcze raz. Teraz. Och, kurde, nie trafiłem w niego. Dawaj, odkulaj się. O! Raz mnie rozjechał. Dobra, raz mnie rozjechał, więc... Ach, nie jest aż tak dobrze, jak się spodziewałem. <laughs> Myślałem, że po prostu do nich podejdę i ich rozwalę w trójkę szybko. Raz, dwa, trzy, nie będzie problemu. No ale nie jest aż tak łatwo. Nie jest aż tak łatwo. Dobra, jeszcze raz. Uff. Uwaga. Zaczynamy. Turlnięcie. Okej, okej, dawaj, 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 dawaj. Tak jest. Okej, turlaj się tam. O, ciut za późno, ciut za późno. Ale mamy jeszcze teraz szansę. Tak jest. Pierwsze uderzenie załatwione. Skaczesz.
Tak jest. Drugi boss załatwiony. Okej, więc my na razie mamy niezłą średnią, tylko jeden, jeden zgon bodajże na każdego bossa. Nie jest źle, nie jest źle. Idzie to w miarę szybko. Teraz został tylko jeszcze golem. On chyba mi najwięcej problemów sprawił za pierwszym razem, z tego co pamiętam, więc to nie będzie aż takie łatwe. Ale damy sobie z nim radę, damy sobie z nim radę. Tych trzech mam obcykanych, też prawdopodobnie pójdzie to szybko. Następni kompletnie nie wiem, czego się spodziewać. Kompletnie nie wiem, czego się spodziewać. Zupełnie nie wiem, jak oni wyglądają, jak atakują. Nie widziałem wideo na internecie, po prostu nie chciałem sobie spoilerować przygody z tą grą. Okej, a więc mamy golema. Ja go tak przynajmniej nazywam, bo niestety imiona są wszystkie po japońskiemu. O, okej. <laughs> Myślałem, że zaatakuje mnie drugą ręką. O, okej, to była ciekawa taktyka. Nie udało się niestety. Jest! Golem za pierwszym razem. Pięknie. Okej, okej, to się udało. To się mi udało. Było naprawdę nieźle, naprawdę nieźle. <laughs> Tylko dwie śmierci na trzech bossów. Wiem, że mam ich obcykanych, ale to jest super, super. Czuję się teraz o wiele lepszym graczem w tą grę. Sprawia naprawdę mnóstwo satysfakcji. Wydałem na nią sześćdziesiąt trzy złote, ale czuję, że będzie warto. Czuję, że będzie warto, to będzie fajna seria na moim kanale. Jeśli wam się podoba, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, a na pewno dostaniecie więcej potyczek z bossami z tej gry. Na razie.